Nowoczesny kompleks sportowo-rekreacyjny powstaje na terenie zespołu szkół ponadgimnazjalnych Centrum Kształcenia Ustawicznego w Przygodzicach. Pierwotnie miało tam powstać pełnowymiarowe boisko piłkarskie ze sztuczną nawierzchnią. Starostwo zmieniło jednak plany. Zamiast jednego boiska będzie kilka. Szczegóły Anna Woźnica.
Pierwsze prace przy modernizacji boiska ruszyły już w ubiegłym roku. Za prawie milion złotych wykonano niezbędne i konieczne odwodnienie terenu, korytowanie i utwardzenie. Na tym prace się zakończyły. Obecny starosta Paweł Rajski co do dalszej inwestycji ma nieco inne plany. Projekt jest już w trakcie korekty. Ta zakłada między innymi.
Powstanie boisko do piłki ręcznej, do dwa boiska do koszykówki, do siatkówki. Będzie również niewielkie boisko do piłki nożnej, a jeśli do tego jeszcze dodamy, że będzie, że znajdzie się fragment bieżni liczący ponad sto metrów, który doskonale będzie można wykorzystać na zajęciach dydaktycznych.
Pierwotnie inwestycja miała pochłonąć około trzech milionów złotych. Dziś już wiadomo, że zamknie się prawdopodobnie w kwocie miliona ośmiuset tysięcy złotych. Starosta nie ukrywa, że przy tej inwestycji liczy na wsparcie zarówno Urzędu Marszałkowskiego, jak i gminy Przygodzice.
Gmina Przygodzice jak najbardziej wesprze tą inwestycję, bo to jest też w interesie naszej gminy. Trzeba zauważyć, że ten obiekt znajduje się na terenie gminy Przygodzice, który, który będzie służył, właśnie mówimy o tym obiekcie, właśnie mieszkańcom gminy i dlatego nasza decyzja będzie na tak.
Budowa ma się zakończyć jeszcze w tym roku. Dla uczniów zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Przygodzicach to dobra informacja. Teraz młodzież ćwiczy na tej dość małej sali gimnastycznej. Tak profesjonalny nowy kompleks na pewno urozmaici im zajęcia W F u.
Tak byśmy mieli tylko i wyłącznie boisko do piłki nożnej i docelowo no, w nieokreślonej przyszłości bieżnię, a tak będziemy mieli i piłkę nożną, i piłkę ręczną, i dwa boiska do koszykówki, boisko do siatkówki, do tenisa, a także boisko do prowadzenia tak zwanych torów sprawnościowych dla jednostek paramilitarnych, co przy naszych klasach mundurowych jest to no, pomysł, za którym ja sam optowałem, żeby taką część też tam umieścić.
Już dziś wiadomo, że z obiektu będą mogli korzystać także mieszkańcy gminy Przygodzice, a także ochotnicze straże pożarne. Także z myślą o nich powstaje bowiem specjalny tor przeszkód.